Co z tą Polską i jak w niej żyć, szczególnie na prowincji? Czy polityka jest nam do czegoś jeszcze przydatna? Jaka demokracja jest szkodliwa, a jaka pożyteczna? Na te i inne pytania odpowiadał Marian Piłka, wiceprezes Prawicy Rzeczypospolitej. ósmego lutego podczas spotkania zorganizowanego przez Dom Ojczysty, Klub Gazety Polskiej dwa i Prawicę Rzeczypospolitej.
Komunizm doprowadził do uobywatelnienia naszego społeczeństwa, że ludzie przestali angażować się w życie publiczne, w życie społeczne, w życie kulturowe. I myślę, że to, co jest wielką nadzieją i wielką szansą, to jest odbudowanie życia publicznego, czyli to, żeby zarówno młode pokolenie, jak i starsze w większym zakresie troszczyło się o dobro wspólne na, naszego narodu. Mamy do czynienia w tej chwili z pewnym odrodzeniem patriotyzmu w młodym pokoleniu, ale jest to odrodzenie bardzo jeszcze emocjonalne. Ono jeszcze nie ma wymiaru politycznego i kulturowego, ale mam nadzieję, że w tym kierunku idziemy, jeżeli będzie wysiłek ze strony naszego narodu, naszego społeczeństwa, to ja myślę, że mamy tyle siły, żeby przezwyciężyć te największe zagrożenia, które są, a są to wielkie zagrożenia, które zagrażają naszemu narodowi. Że mogę się tutaj z Państwem spotkać i podzielić pewnymi przemyśleniami dotyczącymi natury polityki, a właściwie natury polityki polskiej.
Spotkaliśmy się dzisiaj po raz kolejny na spotkaniu, goszcząc pana Mariana Piłkę, prezesa Prawicy Rzeczpospolitej. Są to spotkania w cyklu, że tak powiem, szerszym. Chodzi nam o to, żeby obudzić społeczeństwo Kwidzyna i powiatu kwidzyńskiego, żeby wreszcie młodzież zaczęła się również garnąć i widzieć zagrożenia, które wynikają dzisiaj z dominacji i z rządów Platformy i P S L u. Chcemy Polski katolickiej przede wszystkim, ale też i uczciwej, sprawiedliwej, żeby nasze dzieci, wnuki nie były ideologizowane przez, prawda, aktyw genderowski już w przedszkolach. Chcemy po prostu świadomie docierać i do rodziców, i do, i do nas jako społeczeństwa tutaj, do, do lokalnego, żeby pokazać, że mamy szansę na zmianę, że chcemy tu zmian, chcemy żyć w innej, uczciwej Polsce, wolnej Polsce.
Tego, czego najbardziej brakuje w obecnym życiu politycznym, to jest myślenia strategicznego, myślenia perspektywicznego. I otóż w gruncie rzeczy każde, każde uprawianie polityki, które abstrahuje od tego drugiego wymiaru, od myślenia strategicznego, to jeżeli abstrahuje, to mamy do czynienia z chorą polityką. Bo z jednej strony oczywiście mamy sytuację, kiedy są różne wyzwania, z którymi dzisiaj się spotykamy, na przykład kwestia gender, kwestia kryzysu demograficznego i tak dalej, ale z drugiej strony trzeba te, to, z czym mamy dzisiaj do czynienia, widzieć także w perspektywie tej długofalowej. A zatem naród musi mieć nie tylko, nie, nie, nie tylko musi administrować, nie tylko zajmować się Ciepłą wodą w kranie, jak to sformułował Donald Tusk, ale musi mieć przede wszystkim kierunek, w którym będzie zmierzał. Jeżeli nie ma tego kierunku, to w gruncie rzeczy naród dryfuje, a dryfowanie oznacza, wy, oznacza przede wszystkim wytracanie energii, wytracanie możliwości reagowania na różne potencjalne zagrożenia, które się pojawią w najbliższej przyszłości czy w dalszej przyszłości. Podstawową sprawą jest dzisiaj mobilizacja opinii publicznej. Opinii publicznej zarówno w Polsce, jak i w Europie. W ostatnią niedzielę były manifestacje w wielu stolicach europejskich przeciwko gender, ale także na takich małych spotkaniach następuje mobilizacja opinii publicznej. I dlatego też trzeba takie spotkania organizować po to, aby Polacy mieli większe poczucie z jednej strony groźby zagrożenia, a z drugiej strony większą mobilizację do przeciwstawienia się tym negatywnym zjawiskom. I dlatego też chcemy rozbudowywać Prawicę Rzeczypospolitej. My jesteśmy małą partią, ale partią, która w moim przekonaniu ma najbardziej przemyślaną koncepcję polityki polskiej i chcemy, żeby ta koncepcja była wcielana w życie. Możliwości jej wcielania w życie będą zależały od tego, na ile będziemy silni. Teraz jesteśmy partią, która podpisała porozumienie z Prawem i Sprawiedliwością. Będziemy startować z list do Sejmu, czy do Europarlamentu, czy samorządu, z list Prawa i Sprawiedliwości. I chcemy nasze pomysły, nasz program wnosić do wspólnego, wspólnej działalności po to, aby Polska z jednej strony odpowiedziała pozytywnie na te szanse, które się przed naszym narodem rysują, ale także obroniła się przed tymi wielkimi zagrożeniami, z którymi mamy do czynienia, takimi jak kryzys demograficzny, zagrożenia naszej gospodarki, ale przede wszystkim zagrożenia dla cywilizacji chrześcijańskiej.
Tak, dzisiaj poprzez właśnie cykl spotkań patriotycznych chcemy właśnie też obudzić, obudzić ludzi, pokazać, że kochać ojczyznę to nie jest nic zdrożnego, a wręcz to jest chwalebne w myśl hasła Bóg, honor, ojczyzna.
I otóż trzeba sobie jasno powiedzieć, że zasadniczym kierunkiem działania, yy, najważniejszą sprawą dla każdego narodu jest kwestia jego bezpieczeństwa. Żeby Polska była bezpieczna, żeby yy, Europa była bezpieczna, to nie ulega wątpliwości, że ta sytuacja wymaga, żebyśmy nie byli zdani tylko na bezpieczeństwo, na gwarancję bezpieczeństwa innych państw czy innych narodów.
Kolejne spotkanie będzie dwudziestego ósmego, to jest cykl o święto żołnierzy wyklętych, to będzie taki cykl kilkudniowy. Wiemy, że Sejm przyjął dzień pierwszego marca jako właśnie święto żołnierzy wyklętych. Spotkamy się w C K J o godzinie szesnastej z panem Piotrem Szubarczykiem, byłym pracownikiem I P N u, historykiem.